Dzień dobry widzowie, witamy bardzo serdecznie wszystkich miłośników nietypowej motoryzacji.
Bo tak się składa, że dzisiaj przeglądamy perełki z aukcji, czytaj najbardziej wieśniackie, nietypowe, może i też jakieś nietypowe klasyki?
Czasami też się takie zdarzają, no ale umówmy się, wszyscy, którzy przychodzą, by pooglądać perełki z aukcji, chyba najbardziej liczą na te dziwne, odklejone, wieśniackie twory, które mam nadzieję, że tu znajdziemy. Dawno nie było w ogóle perełeczek, co? Ja tak aż się, powiem szczerze, cieszę, że to nagrywamy, bo to będzie takie odświeżenie sobie trochę głowy i zresetowanie, patrząc na chociażby takie rzeczy jak to Bubaru.
No. Albo może i też zainspirowanie się.
Nie chciałbym już po prostu robić kolejnej perełki. Jedna już wystarczy, bo to było wyrzucenie pieniędzy w absolutne błoto.
Czemu nie? <laughs> Czemu nie? Zajebiście było.
Więc jeżeli mielibyśmy coś robić, to coś yy, takiego z większym sensem.
No to inaczej, może zainspirowania się, by czegoś nie zrobić.
No to, to tak, to człowiek się uczy całe życie. Lekcja na pewno może zostać wyciągnięta ze wszystkiego.
No to wyciągnijmy lekcję z tego oto Subaru. Jaką lekcję ty byś wyciągnął?
Ja bym wyciągnął lekcję taką, że Subaru jest samochodem, który z godnością jest w stanie przyjąć dosyć wąski zakres, jak chodzi o modyfikacje, no bo to jest powiedzmy taka rajdowa legenda, gdzie czasami widuje się jakieś tam stensowe projekty z niezbyt jakimiś tam fantazyjnymi dokładeczkami, po prostu zglebione takie auta, które potrafią wyglądać schludnie, natomiast tutaj
No wiesz, no Subaru Impreza takie jeszcze oto tej generacji, no to typowe nawiązanie do legendy. Tak po-, przynajmniej powinno być moim zdaniem. Do legendy rajdów. W tym przypadku jest tu jakaś pewna legenda. Legenda wieś tuningu.
kurde, ale jest też druga strona medalu, bo no mamy spaczone troszeczkę spojrzenia na takie samochody przez to, jakie aktualnie są trendy w tuningu, ale tak wyobraź sobie, że patrzysz na to auto i widzisz je gdzieś w tle którejś sceny Tokyo Drifta.
No.
Ja uważam, że idealnie by się tam wpisało i nie byłoby czegoś takiego, żebyś zapauzował film tak, o gówno, no nie? To jest normalne.
No, no okej. No trochę normalne, moim zdaniem nawet troszeczkę za bardzo by się wyróżniało.
Tak uważasz?
Że nie wtopiłoby się w tłum.
Jest to z perspektywy dzisiejszych standardów faktycznie średnie, ale żebym się zeżygał patrząc na to, no to nie aż tak.
No nie, nie, nie aż tak, oczywiście, że nie. Na drogach nie widać, ale na aukcjach, jak widać, widać.
A właśnie, nie wiem, czy zwróciliście uwagę na to, że ja i Mateusz mamy pewien ważny moment w życiu za sobą. I powiem wam, że ja jako facet, który już to wszystko przeżył, bardzo dobrze rozumiem problem związany z wyborem pierścionka zaręczynowego, czy później z wyborem obrączki, ale partnerem tego odcinka jest Auroria, czyli polska marka biżuterii, która z tym wszystkim wam może pomóc.
Pierścionek zaręczynowy możecie wygodnie skonfigurować bez wychodzenia z domu, podobnie jak konfiguruje się na przykład samochód. Jeśli nie macie konkretnej wizji, to możecie skorzystać z gotowych wzorów stworzonych przez projektantów albo skonsultować się z doradcą w ramach wirtualnego salonu. Co fajne, wiele modeli pierścionków jest dostępnych z coraz popularniejszymi w ostatnim czasie diamentami laboratoryjnymi, które są piękne, trwałe i zdecydowanie bardziej przystępne cenowo niż ich naturalne odpowiedniki. Ale co najważniejsze, produkty z auroria kropka p l mogą być jeszcze bardziej przystępne cenowo, ponieważ przez siedem dni od publikacji tego filmu z kodem W W I T możecie zgarnąć trzydzieści pięć procent zniżki na wasze pierwsze zamówienie. Więc jeśli macie jakąś ważną decyzję do podjęcia, to teraz może być dobry moment, a link oczywiście zostawiam wam w opisie. Kolejna propozycja od Kamila. O, i to tak na pierwszym zdjęciu wygląda już jak coś, na co można się zeżygać patrząc.
Mhm. Tak, zgadza się.
Czyli projekt, który swoje czasy świetności ma już zdecydowanie za sobą, który został zgruzowany od tego czasu.
I powinien być pogrzebany, ale ktoś go najwyraźniej trzyma na słoneczku i się wygrzewa. Renault Megane Toledo.
Przednie lampy mogą ci przypominać Audi z tym paskiem ledowym,
Okej, no, no w sumie tak, tam były te.
bo to jest na pewno inspiracja stamtąd zaczerpnięta. Dwukolorowe nadwozie, dwukolorowe felgi nawet. Dosyć dziwnie jest zrobiony ten...
No, że ten słupek B jest jeszcze tak pomalowany w ten drugi kolor.
Tak, masz słupek, znaczy kawałek słupka A tam, gdzie lusterko na złoto, słupek B, dach, jakiś pasek przez długość.
Mhm.
No.
Lampy seksu, wydzior na środku.
Mm. I to taki solidny, jeszcze taki chromowany, no wyróżnia.
No. Tele z autokaru chyba.
Co jest na tej kierownicy? To wygląda, jakby ktoś to jakimś pluszem okleił.
Nie, no to chyba jest jakaś taka skóra tylko zużyta.
Skóra węża?
No.
Może to jest jakaś skóra węża, no faktycznie.
No. <laughs> Ej, no nie, no to auto wygląda, jakby wyjechało z europejskiego Pimp My Ride.
Nie było na szczęście nic takiego, chyba to dobrze. Widać też, że ktoś tutaj przeinwestował w podsufitkę nawet, jej obszycie, która już nawet zaczęła zwisać, więc się zrobiły baldachimy.
Jest faktycznie węża od cholery.
Ja pier...
<laughs> Ej, ja, by, ja bym się brzydził tam siedzieć.
To jest bardziej takie auto, które po prostu cofasz się w czasie o piętnaście lat, jedziesz na tuning show i...
Ty, ale patrz, lakier też jest skórą węża. On ma taką fakturę dziwną. No też.
Nie wiem właśnie, czy to jest skóra węża, czy jakieś takie falki ktoś tam porobił. Dobra, no to jest najmocniejsza propozycja chyba do tej pory.
No tak.
Okej, tutaj czterysta siódemeczka jakaś.
No ale taki subtelny.
Nie wiem, czy ktoś tutaj próbował jakoś zrobić taxi style. O kurwa.
Taxi Dubai style.
To są jakieś takie kompozycje, które zostały stworzone przy okazji tego auta, zwłaszcza w jego tylnej części nadwozia, na które ja patrzę i mnie to osłabia.
No, no dziko to wygląda.
Jest ciężko. Nie wiem, czy to też może ktoś sprzedaje w kategorii niedokończonego projektu, no bo zderzaki i progi są jeszcze w podkładzie, nie są zgodne z kolorem nadwozia.
Ja dupie. No dobra. O, złoty.
No dosłownie złoty, nie? Bo są złote akcenty.
No. <laughs>
O, nie widziałem jeszcze czegoś takiego.
No nie. No nie, no, no, no nie. Perełki chyba robimy od czterech lat. No, no nie, nie trafiło się jeszcze coś takiego.
No we wnętrzu za wiele się nie stało, poza zmianą jakichś tam...
No nie. Wnętrze jest subtelnie zmodyfikowane względem tego, co widać z zewnątrz.
Tak. O, ale ta puła z tyłu swoją drogą jest w ogóle chyba na takiej wysokości, że jej nawet w lusterku nie widzisz i ci nie zasłania pola widzenia.
To wygląda, jakby to był taki zderzak od jakiegoś innego auta założony.
No.
<laughs>
Ja pierdzielę. Ale wydechy...
No nie, no mistrzostwo.
Szapoba. Naprawdę znowu Francja. Fra- Francja to może być w takim razie jakaś taka nowa stolica perełek.
No. Nie Niemcy, nie Rumunia.
Nie Polska.
<laughs> No. To jest dla mnie coś nietypowego. To jest taki dziwny segment motoryzacji jak dla mnie. Trójkołowce.
No jest.
Po co to komu?
Ale to jest w ogóle jakiś inny level trójkołowca.
Z kierownicą od auta. Od Forda.
Taką fordowską, no nie?
No. Wyjątkowy ameryki- amerykański trike. Czyli trike to jest ten segment, tak?
Tak.
Dla mnie to jest obce totalnie. Raz widziałem, jak byłem mały na wakacjach, coś takiego i robiło to na mnie ogromne wrażenie. Dalej nie wiem, po co to komu.
Też nie wiem, ale jeździ tego trochę. W sensie bardziej tak faktycznie jak obierasz jakiś taki kierunek wakacyjny, no to raz na jakiś czas mam wrażenie, że gdzieś tam, nie wiem, na jakąś Chorwację, czy do Włoch, czy coś tam, no to się przewinie ktoś na takiej trajce, ale raczej takiej, która bardziej przypomina motocykl niż samochód, a ta bardziej przypomina samochód.
No, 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 no. No, tak. No, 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 no.
Nie no, wygląda stary jak jakieś auto z filmu.
Fascynujące. No.
Tak jak sobie wyobrażam film na przykład z jakichś lat osiemdziesiątych o jakimś superbohaterze, który ma jakiś wyjątkowy pojazd, to to byłoby auto tego superbohatera.
Tak, no. No, no nie, no to jest auto dla Robina. Bat, Batman <laughs> zapila w tym swoim Batmobilu, a Robin czymś takim.
No, pasowałoby sto procent.
<laughs> trzysta tysięcy złotych? A to nie dość, że jest wersja zrobiona na G-klasę, to jeszcze Brabusa G-klasy.
Ale było faktycznie coś takiego, że jakaś firma robiła pakiety rzeczywiście stylizujące Suzuki Jimny na G-klasę i tego też jakoś tam stosunkowo niewiele zostało wypuszczone. No ale proszę bardzo, że coś takiego wypłynęło na sprzedaż, to jest mocny temat.
To jest taka fabryczna perełka z aukcji trochę.
No, trochę tak.
<laughs> Sprzedam pojazd na wypady do lasu. Na rybki.
No.
Maszyna sprawna. Ma bardzo dużą moc, wysokie podwozie. Autko przerobione idealnie na jakieś wypady w teren.
Ale pominąłeś jedno zdanie.
Jakie?
Maszyna sprawna, silnik dwa zero diesel.
Deser.
Kurwa, to całą budę ma skróconą.
Ale dziwnie to wygląda. Z Mondeo zrobione.
Przecież wiesz, masz... No, przód jest ewidentnie z Mondeo. No, napęd na przód, więc sobie ktoś mógł pozwolić na fantazyjne skrócenie auta.
I zajebiście to jest zrobione. Przejechałbym się czymś takim. Śmiesznie by się czymś <laughs> takim jeździło, jak masz te wszystkie, wiesz, Monza, S P jeden, S P dwa i coś takiego porównać obok siebie. Fajne.
Myślę, że porównanie Ferrari Monzy do tego jest troszeczkę hmm, takim mocnym wyjściem przed szereg.
A McLaren Speedster?
A to już spoko, to już pasuje.
No dobra.
Tak, nic nie mówię, ale myślę, że to jest coś, co motokoty by mogły zrobić na przykład.
Tak, no też, no, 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 no. Właśnie wyobraziłem go sobie tam, kurde, w tym środku. No ciekawe, czy jak hamujesz, to się podnosi tylna oś. No bo wiesz, no jest w cholerę to skrócone i nie jest dociążone w ogóle, a przód mocno dociąży.
No tak, no, no właśnie, jest totalnie lekki ten tył teraz, no.
No. Golf trzy V R sześć.
No to to też zakładam, że jeżeli ktoś przerabiał Golfa V R sześć, to robił to raczej dawno temu, bo jeżeli ktoś by to robił na przestrzeni ostatnich pięciu lat,
No. Że trudno by mu było.
czy, czy byłoby mu trudno? Po prostu te auta stały się drogie z tymi silnikami yy, i w fajnym stanie, więc jeżeli jest ono jeszcze w taki sposób przerobione, no to myślę, że pewniak, że ono zostało tak stworzone no z kilkanaście lat temu.
Okej. Jak dla mnie Golf trzy, trzecia generacja, to jest taka wieś do potęgi. Wiesz, te wszystkie tuningi związane z nimi są najgorsze ze wszystkich innych Golfów.
Ich, ich tam było strasznie dużo rzeczy do wyboru chyba też do tych samochodów.
Tak.
Tak rzeczywiście, jak chodzi o taki mój okres dorastania i wsiąkania wiedzy motoryzacyjnej i doświadczeń, no to Golfów, trójek stuningowanych było chyba najwięcej.
Tak, tak, tak. Tak. Myślę, że to o, Golfy trójki były pewnie w jakichś dobrych cenach podczas trendu tuningowania aut.
Mhm.
Jakiś taki pik był najwyższy, kiedy się tuningowało auta w taki oto sposób i wtedy Golfy trójki były chyba łatwe do dostania. Tak jakoś się chyba utarło to.
Tutaj w przypadku tego auta bym chciał zwrócić uwagę na jeden smaczek, a mianowicie klapę bagażnika przesuniętą na górną krawędź yy, tylnej lampy.
Mm. Mm, tak subtelnie. Z przodu też tak było z maską.
Mhm.
No, groźnie.
A no tak, no ale z przodu te bedluki, brewki i tym podobne przeróbeczki są bardziej popularne niż...
A te lampy nie są z czwórki? Nie wiem, waginiarze, pomóżcie. Ja pierdolę, ile opli.
No Huwi Uwi jest pojebany.
No, Mati Mati, k***a, dobre, dobre propozycje.
Kolejny Tiger.
Ale tu jest z wysokiej klasy Tiger. Urany boski.
Ale się świeci w ogóle, nie?
No, jeszcze <laughs> też tak właśnie miałem mówić, jakie auta w tle.
W towarzystwie. No co, lampa seksiku. Kurde, no... Ja p***le, tam nie jedna Supra stoi w ogóle.
No, Szparko.
To jest... To jest jakiś Projekt, w który ktoś włożył takie pieniądze, że nawet chyba nie chce mi się ich wyobrażać.
No tu jest, myślę, że tak jest trzydzieści tysięcy euro.
Myślę, że może tak być, tym bardziej, że mamy informację o tym, że mamy silnik C dwadzieścia L E D turbo, coś tam ponad dwieście kuni, jeszcze w Niemczech, więc na wszystko jest T Ü V, no to to musi być mocno drogi temat. Temat na tyle drogi, że nawet nie ma podanej ceny w ogłoszeniu.
sześćdziesiąt tysięcy euro.
Zainwestowane.
Ja pierdolę.
Wyobrażasz to sobie, stary? sześćdziesiąt tysięcy euro? No to dzisiaj używaną, nie wiem, M trzy F osiemdziesiąt za to kupujesz w fajnym stanie.
Kurde, ja trójkę na chillu.
Nie, nie wiem, jak bardzo trzeba było kochać ten samochód, żeby wpakować w niego tyle pieniędzy. To jest dla mnie chore po prostu.
Mi było głupio, jak ja do swojej Asterki wsadzałem za pięć tysięcy części. Przy wartości auta dziewięciu koła. Jak trzeba mieć przesuniętą granicę bólu właśnie, takiego wydawania pieniędzy na coś taniego względnie, bo powiedzmy sobie szczerze, Tigra jest tania, żeby tyle kasy wpakować. Niewiarygodne.
To prawda. Uuu.
Corsa Crew.
Wow.
Jakiś gang gang.
A to jest Cobra Crew.
Faktycznie.
Mm.
Mm, wszystko jest wyjaśnione.
Ale patrz, stary. Był Opel Tiger, a tu masz Opla Corsę Cobra. Tiger, Cobra, Corsa.
<laughs> Benz, Benz. No, malowanie bardzo mocne.
I znowu wracamy do motywu skóry węża. Chciałbym zauważyć. Tutaj dokładnie rzecz biorąc skóry kobry.
Uwielbiam to, jak takie z zewnątrz auto jest wypuckane, wycackane, a środek jest... O właśnie.
Taki.
No, no tak.
<laughs> Białe rękawiczki, biały kapelusz, białe akcenty we wnętrzu.
No Al Capone.
No kurde.
Mm.
Ktoś się przyłożył.
O kurde, jakie naboje.
Pokrowiec, czy tam futerał na jakieś skrzypce, czy coś, a tu naboje, wyświetlacz. Ja pierdolę, to też w ogóle, przepraszam, ale no też jest z taką dbałością o szczegóły to auto stworzone.
Audi A trzy S trzy. No to A trzy czy S trzy? Rozdupca mnie to zawsze, jak se tak dopisują. Bo body dołożone to już S trzy.
Czy to jest tak, że ktoś tutaj te nachodzące na siebie końcówki wydechu chciał zrobić tak, żeby było, wiesz, dwie po jednej, dwie po drugiej i że razem składają się w znaczek Audi?
Uuu. No. Chyba, chyba taki był zamiar.
No i widzisz, nawet jeżeli to jest A trzy, to przynajmniej ma emblemat S trzy. Ale w sumie przy tej A trzy, S trzy pierwszej generacji, no właśnie, bo ten sam silnik, no nie, pucha numer jeden dziwna, pucha numer dwa też trochę dziwna.
No za dużo tam się nie różniło. O! Mm. Super to ogarnął.
Mm, profesjonalnie, no.
No.
Powiem ci, że jakbym oddał do kogoś auto na <laughs> zabudowę, I by mi takie coś oddał, zapłaciłbym z uśmiechem na twarzy.
Dobra. No, kozak.
Natomiast no z zewnątrz trzeba też przyznać, że fura jest gruba.
No jest, no.
Dosłownie. Poszerzenia nadkoli potężne.
Ten grill.
Tył wygląda absolutnie fatalnie.
Fajne.
No szczerze, dopóki by się nie otworzyło pokrywy silnika, dobra, z przodu tak śmierdzi w Pontiaciem jeszcze trochę, ale z tyłu nie ma tragedii.
No troszeczkę.
Wnętrze, no to wiadomo, że w replikach to jest temat zawsze bardzo mocno dyskusyjny.
No to wiadomo.
Rzadko kiedy istotne modyfikacje faktycznie sięgają również wnętrza w przypadku takich projektów.
No, repliczka, no. Odhaczone w dzisiejszym odcinku.
To jest.
Einzelstück. Odhaczone.
Też.
Brakowało mi tego.
Opel Astra w pick-upie.
Czyli to jest kombi przerobione po prostu.
Tak, no dobra, po lampach to jest kombi, ale były też przecież te takie dostawczaki bazujące na Astrach, które się nazywały Opel Combo.
Mhm.
Nie, one chyba na Corsie były. Chyba były na Corsie.
Mój dziadek takiego, takiego miał. No, fajne to było auto.
Czemu jeden fotel nie ma zagłówka?
Dobra, no Einzelstück.
Einzelstück, tyle w temacie.
Jakby brakowało speedsterów, kabrioletów.
Fuck. To, je, to, to, to takie za tylnymi, przednimi siedzeniami to jest coś, co ktoś tutaj dołożył?
Mm. No. No na pewno. Po, ta Porsche Cayman takie ma, co nie?
Bo ja... Ja pierniczę.
Boxster, sorry. Dobrze to wygląda. Znaczy, dobrze to wygląda.
Czy dla mnie w ogóle te Meganki w cabrio to jest...
No to jest...
Nie.
No to jest kryzys wieku średniego i twoja mama se chce kupić. Albo mam osiemnaście lat i chcę wyrwać pod remizą. Na kabriolet. Ale mam trzy tysiące złotych.
Nie wiem, czy się jeszcze daje kupić w takiej kasie. Ale tu w ogóle chyba był jakiś front swap. Wydaje mi się, że to jest front od nowej y, Meganki, a ten tył to jest taki z tych starszych.
Nie, nie, że to jest polift.
W każdym razie tutaj subtelny znaczek Renault w tylnym zderzaku.
Trzeba zaznaczyć dla tych, którzy patrzą na ciebie od dołu.
Wydech też jest tak skierowany do góry, żeby ci, którzy patrzą na ciebie od góry, poczuli zapach spalin.
Mhm. No nie, no srogie.
Całkiem srogie i jak na srogość cena jest, uważam, że akceptowalna.
Niedrogie. Tak jest.
Kutacz.
Kurde, no nie wygląda na replikę. No, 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 no okej, no dobra.
Może jakby się tutaj z tyłu coś przyjrzeć. Ale no fakt, że nie ma dramatu.
No.
Bagażniczek nawet.
Zdjęcia profesjonalne. Kurde, tu był budżet na tą repliczkę.
E no tutaj chyba jakoś tak grubiej ktoś podszedł do tematu.
O.
Patrz, masz w ogóle po dwa amortyzatory na jedno koło z tyłu.
No, no. No wow.
Powiedzmy.
Mhm. Wysoka klasa perełki.
Nieźle. O kurwa. V eight for sale. License and papers in order, running N O S. O kurwa.
Mhm.
Super fast, price drop, dziewięćdziesiąt k, non-neg.
Co to jest? Ford?
Ni uja, nie wiem, ale ktoś chce za to auto dziewięćdziesiąt tysięcy czegoś.
Fat Boy. I sprzedaje to od grudnia.
No tutaj świeższa baza.
Mhm.
Forda Focusa S T ktoś potraktował.
Na białych felunkach. Z mocną glebą.
Z mocnymi wydziorkami, z dyfuzorem z R S-a chyba. Lamp-, lampy, tak jak na Niemcy, wyglądają na dosyć odważny wybór.
Takie dolne bredy.
No i to jest chyba najciekawszy element tego samochodu.
Forged carbon. <laughs>
Najciekawszy kształt.
Przesadzona.
Zgodzę się z tobą, Mateuszu. Niesamowity jest Mati Mati.
Ford Cougar. Ford Cougar to trochę taki Hyundai Coupe.
Rozwiń myśl.
No nie podoba mi się. No nie, no nie.
A co ci się bardziej podoba? Ford Cougar czy Hyundai Coupe?
Mówimy o samym sobie modelu. Nie, że ten egzemplarz.
Tak, tak.
Ford Cougar.
Mi też. Na tym kończymy?
Tak, no.
No i tutaj znowu tak patrzysz na to i się nasuwa, komu się to chciało robić.
<laughs> Myślę, że to pytanie można zadać przy każdej propozycji.
I kiedy się to komuś chciało robić. No generalnie tak, ale właśnie no tutaj jest z kolei kwestia w drugą stronę, że to jest Golf cztery, czyli auto, które obecnie jest tanie. Ktoś zapragnął zrobić z Golfa czwórki projekt życia.
No nie, no widać tą gazetę, że to jest sprzed epoki i ktoś to kiedyś robił i chciał se, kurde, no zasłynąć tym i zasłynął najwyraźniej.
Najwyraźniej.
Ale zderzak dziwny z tyłu. Dziwnie to wygląda.
Nie wiem, do czego bym ten zderzak i ten wydech w ogóle porównał, ale wygląda to ciekawie.
Jakiś taki stary race car.
Też auto z jakiejś gazety.
No.
Coś słynnego niegdyś, ale dziwnie poprowadzony ten dolot.
No, ale K N. Golf cztery Tuning Show Car.
Jestem na ten moment już zaintrygowany. Komuś się nawet chciało, stary, pomalować zbiorniczek wyrównawczy od płynu chłodniczego.
Pomalować to za dużo powiedziane. Ktoś to nas psikał sprayem i to spłynęło.
Całkiem kulturalnie to ubrałeś w słowa.
No, starałem się.
Myśla- <laughs> myślałem, że, że tak powiem, puścisz delikatnie wodze fantazji. Tutaj też widać, że profesjonalna zabudowa została wykonana.
Ważne, że dobrze gra. R trzydzieści dwa body kit.
No ewidentnie, nie ma, nie ma wątpliwości.
Fajny ten Skyline.
Kolejny nowy styl nadwozia.
No, jak to nazwiesz?
Ja bym to nazwał Golf Atom.
Atom.
No. Ariel Atom miał takie, mam wrażenie, podobnie poprowadzone te takie tunele, które tam ciągnęły powietrze do silnika.
A, no dobra. Okej.
Tutaj masz po prostu solidne nagłośnionko za głową. Lustereczka zamontowane tak. Ja pierniczę.
No nie no, pracy bardzo dużo. To trzeba przyznać.
Ale tutaj, wiesz, zaimplementowane zostały takie pomysły, na które byś nawet nie wpadł.
No.
To, co się stało faktycznie z tym montażem głośników za fotelami, to, że komuś się chciało przenosić tablicę z zegarami na środek deski rozdzielczej, modyfikować tutaj całą tą konsolę centralną.
Nie ma wajchy od kierunkowskazów.
No nie ma. Ten zderzak wygląda tak, jakby to auto miało być w ogóle amfibią, bo jest tak podcięty, tak jakby to miało pływać.
No, no, no. No.
Takie przetłoczenia w bocznej yy, części nadwozia, jak w super samochodach, też tak jak są te wloty właśnie do silnika umiejscowionego z tyłu albo centralnie.
Mhm. Wysoki poziom fantazji.
Bez kitu chyba ktoś chciał wystylizować na motorówkę.
No.
Dobra, to jest auto, które mam wrażenie, że wysyłaliście nam na Instagramie od paru miesięcy, ale no przez parę miesięcy perełek nie było. To jest chyba ten czas, kiedy trzeba się temu lepiej przyjrzeć.
Ja pierdolę. Dziewięć. Zdążyłem naliczyć dziewięć końcówek układu wydechowego.
Nie widzisz, mówiłem, że nie chcę już stworzyć perełki, ale widząc, że ktoś nas przebił, jak chodzi o ilość końcówek układu wydechowego, moja ambicja została urażona.
Ja pierdolę. I te jeszcze lampy tutaj na tej klapie bagażnika.
Masz na klapie bagażnika u góry, na środku jeszcze w zderzaku masz, chłopie.
Ja dupie.
Masz siedemnaście lamp w tylnej części nadwozia. siedemnaście!
Komu się tak chciało?
osiem chromowanych jakichś główienek dookoła tablicy rejestracyjnej. Masz tutaj takie płetwy. Tak jak mi się kojarzy chyba z Volvo P tysiąc osiemset miały takie w tylnej części nadwozia na, na błotnikach właśnie takie coś.
Mhm. No, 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 no. A zdrowie, Ardianek?
Ja pier...
<laughs> Co jest?
Tu masz głowę konia z podkową na pewno z tyłu, ale teraz wjeżdżamy tutaj.
Ktoś dwadzieścia Janosików zamontował? Wiem już, czemu to wylądowało na miniaturce.
Serio? Ja tak patrząc na to uważam, wiesz, tak jak jest zbieractwo jako choroba, to to uważam, że też musi być jakaś oznaka swego rodzaju choroby, którą miał właściciel tego samochodu, że w taki sposób swoje auto przerobił.
Jest to jakieś pewne spektrum.
Zrobił ile? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć wylotów powietrza z maski, które wyglądają tak, jakby wspało tutaj kratki wentylacyjne z kibla.
Niewiarygodne kur...
A przepraszam, policzyłem dziesięć tych, a nie wliczyłem jeszcze tego wlotu, więc no jedenaście, jakby nie patrz. Jest jeszcze spoiler przed oczami na masce. Te felgi, te jakieś rurki przy progach, te rurki też w ogóle stary, nie wiem, to Ardianek jakby na rolkach jeździł, to by se mógł jeszcze skakać i jeździć na railu tutaj.
Tak jak się dzwoni.
Tak jak powiedziałem wcześniej, że chyba nie ma gorszego sposobu na wydanie pieniędzy, no to ten gorszy sposób na wydanie pieniędzy właśnie się znalazł.
Nie no, to jest coś, coś totalnie p***nego. Nie da się inaczej tego określić.
No i tutaj mamy podobny klimat, mam wrażenie.
Tak, to nie Włochy, ale spod Łodzi.
Kurde, nie wiem, co jest takim pierwiastkiem X, który sprawia, że są takie auta, które po prostu wchodzisz w nie i obczajamy pierwsze zdjęcie, mówię, dobra, do wyjebania, ale tutaj jest tak, że wchodzisz w to I jesteś po prostu zaintrygowany.
Mhm.
I chcesz, chcesz więcej, chcesz to poznać.
No myślę, że jakby nie było tego spoilera tam na, na górze, to byś raczej to zamknął.
Ta jedna końcówka układu wydechowego. Znaczy są niby dwie chyba, chyba że ta druga to jest, nie wiem, jakiś wylot dla silnika, spalin dla silnika odrzutowego. Tylna oś do regeneracji silnik.
Igła reszta jak widać.
No widać, że igła. No. Nie miałbym absolutnie jakichkolwiek wątpliwości na temat stanu technicznego takiego pojazdu za tysiąc dwieście złotych. Razem z Mateuszem mamy nadzieję, że zaspokoiliśmy waszą żądzę tych, jakby to powiedzieć ładnie, oryginalnych pojazdów.
Naszą żądzę oryginalnych pojazdów zaspokoił Mati Mati.
Tak, pozdrawiamy bardzo serdecznie, bardzo doceniamy. Eee, no i co? Ja jestem trochę przytłoczony. Dajcie znać, czy chcecie częściej perełki na kanale, a my się żegnamy. I wpadajcie za tydzień na kolejny odcinek z Autami na Tor.
Tak jest.